Cześć, witajcie na kanale Urania TV. Dzisiaj zabieram Was w podróż niedaleko od granic Polski, ponieważ do stolicy Litwy, Wilna, gdzie mam zamiar Wam pokazać jej astronomiczną stronę. Mam na imię Wieńczysław i jestem Waszym przewodnikiem po miejscach związanych z astronomią i jej historią. Zapraszam. Malowniczo położona na wzgórzach, pomiędzy którymi wije się rzeka Wilejka, Wilno, stolica Litwy, jest naprawdę jednym z najładniejszych miast w Europie i godnym odwiedzin. Założona przed stuleciami, od XIV wieku stolica Wielkiego Księstwa Litewskiego, miasto szybko się rozrosło i stało jednym z głównych ośrodków handlowych i politycznych północno-wschodniej Europy. Nic więc dziwnego, że król Stefan Batory sprowadził jezuitów po to, by założyli oni tutaj uczelnię wyższą, tak zwaną Akademię Wileńską. W XVI wieku jezuici stworzyli najlepszy system edukacji w Europie, a być może i na świecie w owych czasach. Tak więc ich przybycie było naprawdę czymś pozytywnym dla miasta i dla historii badań naukowych na Litwie. Jezuici szybko uczynili z Wilna jeden z najważniejszych ośrodków akademickich tej części Europy. Później uczelnia trochę podupadła, ale w XVIII wieku przeżywała renesans. I wtedy dwóch jezuitów, którzy byli jednocześnie astronomami, przyczynili się do tego, że znowu była ona uznawana za ważny ośrodek naukowy. Nie tylko w Rzeczpospolitej, która chyliła się niestety ku upadkowi, ale w ogóle w Europie. Pierwszym z nich był Tomasz Żebrowski, który był też nauczycielem słynniejszego Marcina Odolanickiego Poczobuta. Ci dwaj astronomowie nawiązali całą siatkę kontaktów naukowych od Francji przez Anglię, Danię, Niemcy aż po Rosję i dzięki temu ich badania były naprawdę znaczące i miały wpływ na rozwój astronomii w XVIII-wiecznej Europie. Prowadzili cenne obserwacje zaćmień, planet, w szczególności Merkurego. Obserwowali różne inne ciała Układu Słonecznego, takie jak komety. Mieli też pierwszą stację meteorologiczną, która zbierała naukowe dane właśnie klimatyczne na Litwie. Oni też przeprowadzili pierwsze geograficzne pomiary Litwy. Założone w 1753 roku Obserwatorium Astronomiczne Akademii Wileńskiej jest czwartym najstarszym zawodowym obserwatorium astronomicznym w całej Europie I było prowadzone naprawdę na najwyższym poziomie. Wysokiego poziomu nauczania Akademii Wileńskiej nie spowodowała nawet kasata jezuitów. Wielu naukowców tutaj zostało. Szkoła została przemianowana na Szkołę Główną Litewską, a później w 1803 roku na Cesarski Uniwersytet Wileński. Barokowy kampus dawnej Akademii Wileńskiej jest moim zdaniem jednym z obowiązkowych miejsc, jakie należy zwiedzić w tym pięknym mieście. Warto się zapuścić na tamtejsze dziedzińce, wejść do księgarni uniwersyteckiej, odnaleźć wieżę obserwatorium astronomicznego lub zwiedzić Muzeum Uniwersyteckie, wybrać się też na zwiedzanie z przewodnikiem i zwiedzić właśnie wieżę astronomiczną. Niestety oczywiście teraz są czasy pandemiczne. Polecam śledzić stronę internetową Muzeum Uniwersyteckiego. Tam powinny być wszystkie informacje. Kres świetnie rozwijającemu się uniwersytetowi przyniosło dopiero powstanie listopadowe i w 1832 roku w ramach represji car Mikołaj I zamknął uniwersytet. Wyposażenie obserwatorium astronomicznego trafiło do Pułkowa pod Petersburgiem, gdzie znajdowało się główne obserwatorium Rosyjskiej Akademii Nauk, a także do Kijowa, ponieważ na fundamencie wileńskiej uczelni założono Uniwersytet Kijowski w 1834 roku, który ma własne obserwatorium astronomiczne czerpiące właśnie z tych wileńskich tradycji. W Wilnie pozostała jedynie Akademia Medyczna, później połączona z tą kijowską i przeniesiona 10 lat później też do dzisiejszej stolicy Ukrainy. Natomiast została też Akademia Teologiczna, którą przeniesiono do Petersburga, a w czasie rewolucji październikowej przeniesiono ją do Lublina i w 1918 roku stała się ona zalążkiem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Ale Lublin, Kijów czy Pułkowo to nie są jedyne miejsca, które są spadkobiercami wileńskich tradycji akademickich. Otóż Polska odzyskała niepodległość w 1918 roku i udało jej się doprowadzić do zajęcia Wilna, miasta wówczas zamieszkałego w większości przez ludność polskojęzyczną. I tak, w 1919 roku zapadła decyzja o reaktywacji uniwersytetu w historycznej stolicy Litwy i założono Uniwersytet Stefana Batorego. Podobnie jak w przypadku swojej poprzedniczki Akademii Wileńskiej, Uniwersytet Stefana Batorego w Wilnie był znany z nauk humanistycznych i nauk fizycznych, w szczególności astronomii. Jednym z jego założycieli był profesor Władysław Dziewulski, astronom który przyczynił się do zbudowania Wileńskiej Szkoły Astronomicznej. To tutaj dzięki jego wizji narodziła się polska astrofizyka dzięki zamontowanemu w 1938 roku pierwszemu w Polsce spektrografowi. Ponieważ musicie wiedzieć, że kiedy zakładano Uniwersytet Stefana Batorego, no stare zabudowania pojezuickie nie nadawały się już na nowoczesne obserwatorium astronomiczne i zbudowano nowe od podstaw na zachodnim skraju miasta w dawnym folwarku Zakręt. Dzięki temu Wilno posiadało najnowocześniejsze obserwatorium astronomiczne w Polsce, czym również nawiązywało do XVIII-wiecznych tradycji. No ale przyszła druga wojna światowa. W 1939 roku Wilno zajmują Sowieci i w zasadzie historia polskiego uniwersytetu się kończy. Co prawda profesorowie pracowali jeszcze trochę w podziemiu, czy też w strukturach litewskich, ale w 1945 roku zostali wywiezieni do Polski i zdecydowali się na osiąście w Toruniu, zakładając Uniwersytet Mikołaja Kopernika, który wydaje mi się w dosyć udany sposób kontynuuje tradycje wileńskie. Natomiast w samym Wilnie stworzono Uniwersytet Litewski, który również ma wydział astronomiczny. No ale cóż, miasto się rozrosło, zanieczyszczenie światłem uniemożliwiło prowadzenie badań na wysokim poziomie i w latach 50., 60. sprzęt astronomiczny przeniesiono najpierw na Krym, a następnie do obserwatorium Majdanak w Uzbekistanie. Natomiast Uniwersytet Wileński dorobił się też własnego obserwatorium nowoczesnego w miejscowości Molietaj, którą można swoją drogą odwiedzić. No dobrze, posłuchajcie, tradycje astronomiczne Torunia, które wywodzą się z Wilna, są naprawdę bardzo ciekawą rzeczą, ponieważ można odnaleźć tego ślady chociażby w architekturze budynków znajdujących się w obserwatorium piwnicach, ale powiedzmy sobie szczerze, to już jest inna historia. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.